Cześć, witam wszystkich ponownie serdecznie. Jestem w miejscu kultowym właściwie dla bydgoskiej grupy kolarskiej i całej bydgoskiej sceny rowerowej właściwie, no to głównie kolarskiej, głównie tej szosowej. Jestem w miejscu, gdzie zaczyna się w każdą sobotę i w każdą niedzielę ustawka zwana ustawką spod polo. Tu spotyka się cała śmietanka i konina, tak ładnie mówiąc, bydgoskiego i okolicznego kolarstwa. W sobotę zawsze jest to taka trasa północno-zachodnia, kierunek Mąkowarsko i z powrotem. Natomiast w niedzielę klasyczna trasa północno-wschodnia, czyli tutaj wzdłuż S5, z drogi serwisowe, a ponadto podjazdy klasyczne tutaj Kozielec, Trzciniec. Także od wielu lat tutaj się właśnie wytapiają wszystkie łydy najważniejszych kolarzy, najmocniejszych kolarzy tutaj z Bydgoszczy. Może ktoś jeździ gdzieś indziej, ale ta elita gdzieś tutaj jest. Tam za mną jest taka tablica, w której wynika, że tutaj kończy się Bydgoszcz, a zaczyna się Niemcz. Nie Niemcy, tylko Niemcz. Nie mylić, jesteśmy w Bydgoszczy. I stąd właśnie startuje właśnie każda sobota i każda niedziela mocna ustawka. Jak ktoś chce przyjechać, to zawsze można. Nie ma się co bać. Trzeba się zaopatrzyć w dwa bidony, dwa banany albo dwa jakieś batony energetyczne i można jechać. Trasy są ogólnodostępne gdzieś tam na Stravie, można sobie poszukać, jak tutaj zawsze w sobotę i niedzielę wygląda. Można sobie pobrać traka, jak ktoś przyjedzie pierwszy raz i się zgubi albo zbombi, co bardziej prawdopodobne to drugie, czyli że zbombi, no to sobie już potem wciąga takiego banana albo batona, albo najlepiej żela, żeby się szybko postawić na nogi i jedzie sobie swoim własnym tempem, swoją własną wycieczkę. Taka ciekawostka, jeździ tędy też nawet bardzo tutaj mentor bydgoskiej i założyciel bydgoskiej grupy kolarskiej, mistrz w randze mistrza Polski. Więc jeżeli człowiek zobaczy tutaj, przyjedzie w sobotę albo w niedzielę o godzinie 10 i zobaczy koszulkę biało-czerwoną, to nie jest żaden przebieraniec, tylko prawdziwy mistrz Polski. Także warto, polecam. A ja dzisiaj wybrałem trasę, która jedzie trochę tą trasą, trochę tamtą trasą, a właściwie to jest zupełnie inna trasa. Jest to powtórka wycieczki Ciacho Ride, czyli takiej aspirującej grupy, która w każdą niedzielę gdzieś tutaj z Bydgoszczy rusza. I ja jadę do... Gdzie właśnie jadę? Do Tlenia. Do Tlenia jadę się trochę dotlenić, jadę solo. Mam trochę deadline, więc nie będzie za dużo tutaj pitolenia. Turururu, czas ruszać, droga sama się nie zrobi.
Dobra, wszystko pojechało, co miało pojechać. Pierwszy pit stop na trasie Ciacho Ride Tleń Edition. A w sumie to drugi, bo pierwszy to było miejsce legendarnej zbiórki pod Polo w Niemczu. No i tak sobie jadę, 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 jadę. Taka ciekawostka, że wszystkie wiatraki, które na razie mijałem, mijałem od dupy strony, a to znaczy, że wieje w ryj. Tak to ktoś wymyślił, że jak wiatrak się ustawia w tą stronę, z której strony wieje wiatr, a ja jadę właśnie od drugiej strony, więc na razie przejechałem przez północne regiony Bydgoszczy i tego, co wszystko tu otacza, tutaj naszą rolniczą potęgę. Po drodze jeszcze zderzyłem się z motylem. Zostać takim motylem w ryj to bardzo ciekawa przygoda. No i tak sobie jadę, jadę, jadę. Nie ma za dużo też dzisiaj tutaj za długich postojów, pit stopów. Trzeba jechać, bo tak jak mówiłem, po południe mam deadline. Idę na męski wypad do kina razem Z małym człowiekiem, z którym idę, to średnia wieku uczestników tego męskiego wypadu będzie wynosiła 23,5 roku, z czego ja bardzo zawyżam, a on bardzo zaniża. No ale jak jest okazja, to trzeba iść. Nie wiadomo, kiedy kolejny raz taka okazja się nadarzy. Także następny przystanek w Tleniu. To ona się nazywa Przystanek Tleń, taka knajpa, restauracja, bar. I cały czas walczę w mordę wind wiatrem, ale co zrobić, taka przygoda. Ale wielki plus jest z tego taki, że jak już wypiję americano, zwany też lungo, zagryzę energetycznym batonem, to na drodze powrotnej powinno wiać tak jak każdy kolarz lubi, czyli w plecy. No i jestem w Tleniu. Udało się dojechać. Cały czas równo wiało w ryj, ale się udało dojechać, jak to mówią, wiatr najlepszy trener. Kawka weszła. Podwójne espresso z wodą. Trochę szkoda, że do tego specjału kawiarnia nie podała chociaż jakiegoś małego, symbolicznego ciasteczka strudzonemu kolarzowi, który przejechał tutaj 70 km, żeby tej kawki się napić, no ale takie tu widać panują zwyczaje. Także kawka weszła. Jeżeli nic się nie zmieniło w pogodzie, a pogoda wiadomo jest trochę jak kobieta zmienna, no to w drugą stronę powinno być już typowo w plecy, powinno być szybko, łatwo, lekko i przyjemnie. Zobaczymy, co z tego pójdzie, wyjdzie w sensie i jak to wszystko pójdzie. Także jeszcze tutaj uzupełnione IZO i można jechać z powrotem. Także w drogę, komu w drogę, temu czas. Aha, jeszcze tylko przepakowanie, taki reload baterii w GoPro i teraz będzie odcinek z Tlenia w kierunku Bydgoszczy. No to lecimy.
Ajajaj, ale weszło. Od Tlenia do nie wiem gdzie jestem. Naprawdę pogoda okazała się jednak bardzo stała i wiatr wiał tak jak trzeba, czyli w plecy albo lekko pod prawy mankiet, ale z tyłu. I dzięki temu średnia robi się całkiem przyzwoita. No i jazda też się zrobiła całkiem przyzwoita i przyjemniejsza. Także naprawdę szedłem jak kuna, albo jak przycinak, albo jak coś, co szybko idzie. No i oczywiście do momentu, kiedy tak mi się wydawało, że wszystko jest ładnie, pięknie, super glancuś, aż do momentu oczywiście coś wpadło we mnie, jakiś owad, coś mnie urządliło w największy mięsień, który posiadam. Chyba czworogłowy uda, tak to się ten mięsień nazywa. Centralnie w sam przód. Trochę swędzi, trochę piecze, ale plus jest taki, że chyba nie jestem na nic uczulony, wstrząsu anafilaktycznego nie mam, więc zaraz wejdzie żelik i lecę dalej, bo trzeba wracać na obiad. Trochę już zaczynam się robić głodny. Cukru na szczęście nie brakuje, energii nie brakuje. Myślę, że też bardzo dużą rolę odegrało to, że się dzisiaj wyspałem tak jak należy. Jak 8 godzin snu, to powoduje, że człowiek jest trochę bardziej energetyczny, tak szybko nie puchnie, nie traci sił. I jak to wszystko połączymy z tym, że wczoraj weszła odpowiednia ilość węglowodanów, połączona z dzisiejszymi węglowodanami, to ta część jest już naprawdę dużo bardziej przyjemna. Także nic, tylko lecieć i lecieć. Ajajaj, ale weszło, weszło. Udało się. Przed chwilą minąłem legendarne miejsce, czyli Polu w Niemczu. Na takiej pełnej petardzie z wiatrem sobie leciałem, że aż żal było się zatrzymywać. Także udało się. Myślęcinek, a potem to tylko miejska dżungla. Także dziękuję i pozdrawiam wszystkich kierowców, którzy dzisiaj tak czule i wrażliwie mnie gdzieś tam po drodze pozdrawiali. Ale pozdrawiamy tylko tych, którzy mnie pozdrawiali. Czyli jakiś jeden promil ze wszystkich ludzi, którzy tam gdzieś jeździli. Tych, którzy pozdrawiali, są neutralni, to nie pozdrawiam. Szanuję. Robili swoje, a ja robiłem swoje.
Pozdrawiam też kolegę, być może kolarza, który tutaj właśnie przed chwilą w tym legendarnym miejscu zatrzymał się na stopie z bardzo drogiego Mercedesa i się do mnie uśmiechnął. Jeśli jest kolarzem albo jeśli się znamy, to proszę o info. Chętnie się poznam z drogim kolegą, który ma drogiego Mercedesa. Zawsze chciałem mieć takich znajomych. Nie wiem po co, ale nigdy nic nie wiadomo. No i na końcu pozdrawiam wszystkich rowerzystów i cyklistów i kolarzy, których po drodze minąłem. Bardzo fajna wycieczka, super trasa. Udało się. Dozo.